Dzień dobry, drodzy bracia i siostry w Jezusie Chrystusie, czołem strażacy. Witam Was bardzo serdecznie w tę dzisiejszą czwartą niedzielę po Wielkiej Nocy, zwaną Niedzielą Kantate. Witam Was w czasie pięknego poranku tejże wspaniałej niedzieli. Witając Was, pragnę uczynić to hasłami dzisiejszego dnia. A są to słowa wyjęte z Psalmu 98, gdzie w pierwszym wierszu czytam: Śpiewajcie Panu pieśń nową, bo cuda uczynił. A apostoł Paweł w drugim liście do Tymoteusza, w drugim rozdziale i siódmym wierszu powiada: Pan da ci właściwe zrozumienie wszystkiego. I krótka modlitwa dzisiejszego dnia. Gdy łaska mnie wypełnia, a radość w sercu mym, mój Bóg jest zawsze ze mną. Gdy sił mi brak, a w mroku idąc potykam się, mój Bóg jest zawsze ze mną. Umiłowani w Panu, drodzy bracia i siostry w Jezusie Chrystusie, drodzy słuchacze, dzisiejsza niedziela nosi nazwę Kantate. Śpiewajcie. Któż z nas nie lubi śpiewu, dobrej muzyki? Właściwie nie ma takiego człowieka, bo przecież są takie melodie, które zapierają dech w piersi, które mocno wyciskają swoje piętno na psychice, na życiu, na zachowaniu i postępowaniu człowieka. Można śmiało powiedzieć, że niektóre melodie, niektóre utwory są ponadczasowe. Jedni lubią muzykę klasyczną, inni ludową, jeszcze inni typowo młodzieżową, jeszcze inni rock, inni metal, inni disco polo, a także inne pozostałe rodzaje i gatunki muzyki. Czasem być może zastanawiamy się, ja przynajmniej na pewno, czy ten, czy tamten rodzaj muzyki jest naprawdę odpowiedni i czy przez niego Pan Bóg do mnie przemawia.
Tak, Bóg przemawia do człowieka w różny sposób. Byleby tylko wszelkimi sposobami Chrystus był zwiastowany. Kiedyś biskup z Hippony, święty Augustyn, powiedział, że dobra muzyka, dobra pieśń jest przedsionkiem Królestwa Bożego. Ojciec reformacji, ksiądz dr Marcin Luter, powiedział: kto śpiewa, ten dwakroć się modli. Zdajesz sobie sprawę z tego, jakim skarbem obdarzył cię Bóg, co On tobie dał? On rzeczywiście w różny sposób do ciebie i do mnie przemawia. Ale co ja z tym zwiastowaniem, z tym śpiewnym zwiastowaniem czynię? Dziś psalmista, wielki król Dawid, zachęca nas do oddawania Bogu chwały i czci. On zachęca nas do śpiewania pieśni uwielbienia. Zauważ, Bóg nie mówi, że pieśni mają śpiewać wybrańcy, że pieśni mają śpiewać kantorzy, śpiewacy, muzycy, ludzie znający się na muzyce. Pieśń ma śpiewać każdy, bo każdy jest świadkiem Bożego cudu. Jakiego cudu, zapytasz? Życie jest cudem. To wszystko, co dzieje się na twoich drogach i ścieżkach życia, to jest jeden wielki cud. Tym cudem jest zbawienie. Jest Jezus Chrystus, który przyszedł na ziemię dla ciebie i dla mnie, aby swoją ofiarą na krzyżu Golgoty, poprzez krzyż Golgoty, poprzez swoje zmartwychwstanie ofiarować nam zbawienie i to darmo z łaski. To jest Boży dar, to jest Boży prezent dla ciebie i dla mnie. Zdajesz sobie z tego sprawę? Może wydawać się to nieprawdopodobne, niesamowite, może nawet tego nie rozumiemy. Ale nie przejmuj się tym. Na pewno ten dar Bożej łaski nie jest trendy, gdy świat nastawiony jest bardzo konsumpcyjnie. Ale we właściwym czasie możemy zrozumieć to wszystko, co Bóg uczynił dla ciebie i dla mnie. Teraz możesz swoim głosem oddawać chwałę Bogu. Nie czyń wymówek. Ja nie umiem śpiewać, ja nie mam słuchu, ja nie mam dobrego głosu. Nie, to nieprawda. To jest tylko i wyłącznie twoja, moja wymówka. Przecież Bóg obdarzył nas głosem. Umiemy z sobą rozmawiać. Umiemy wyartykułować swoje potrzeby, swoje żale, swoje jakieś potrzeby. To wszystko, co nam leży na sercu i na duszy. Czasem nawet korzystamy z tego głosu i wyśpiewujemy jakąś frywolną strofę.
Możemy zaśpiewać Bogu pieśń i możemy to robić w różny sposób, byle tylko szczerze i z głębi serca, bo w ten sposób oddajemy Bogu należną chwałę i cześć. Przecież przez pieśń jest zwiastowana Ewangelia, dobra nowina. To pieśń pomagała naszym ojcom, przodkom, przewodnikom wiary ostać się w wierze chociażby w dobie kontrreformacji. Albo przypomnij sobie biblijny obraz, gdy apostołowie są wtrąceni do rzymskiego więzienia. Zadano im wiele razów. Tam ich zakuto w łańcuchy. A oni nie zachowują się tak jak pozostali więźniowie. Nie utyskują, nie narzekają, nie przeklinają oprawców, ale śpiewają pieśni Bogu na chwałę. I w ten sposób zwiastują Ewangelię, zwiastują Chrystusa. Spróbujmy i my w tym trudnym czasie, pandemicznym czasie, zanucić nabożną pieśń. Gdyby więcej w naszych domach było pięknej, nabożnej pieśni, mniej byłoby nienawiści, złości, uprzedzenia. Przecież to apostoł przypomina nam: napominajcie się przez psalmy, hymny i pieśni duchowne, wdzięcznie śpiewając w sercach swoich Panu. A kiedyś Goethe powiedział: gdzie słyszysz śpiew, tam wejdź, tam dobrzy ludzie mieszkają, bo źli wcale nie śpiewają. Niech rzeczywiście nasze domy staną się domami, w których rozbrzmiewa piękna pieśń, a każdy, kto przekroczy próg naszego domu, niech zawoła, jak Filip Spita: szczęśliwy dom, gdzie radzi Cię witają, mój Jezu, który koisz ból i łzy, gdzie wszystkie serca dla Ciebie goreją, gdzie Ciebie szuka rozkochany wzrok, a słowa Twe i pieśni Twe są wiarą i nadzieją, rozpraszającą dróg niepewnych mrok. Przez pieśń jesteśmy bliżej Boga. I do śpiewania przygotujmy się wspólnie w modlitwie do Niego wołając. Módlmy się.
Boże wieczności, zaprawdę święte jest imię Twoje, godne czci i najwyższej chwały. Dzieła rąk Twoich, niebiosa, ziemia, które stworzyłeś, wszystko, co żyje, głosi chwałę Twoją. Czymże jestem wobec potęgi i mocy Twojej? Znam swoje słabości, swój grzech. Dziękuję Tobie, że zlitowałeś się nade mną i nad całą ludzkością i w Jezusie Chrystusie okazałeś swoje serce ojcowskie. Zdając sobie z tego sprawę, pragnę składać świadectwo o dobroci i łasce Twojej i oczekiwać dnia, w którym przed Twoim obliczem wieczności połączę swój głos ze śpiewem aniołów Twoich w psalmie uwielbienia. Boże, nikt nie może Ciebie poznać, jeśli Syn Twój przez Ducha Świętego nie objawi Ciebie, Twojej miłości i łaski zbawienia. Dziękuję Tobie, że Jezus jest obrazem Twojego serca ojcowskiego. Spraw, abym usłyszał zaproszenie. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja dam wam ukojenie. Niechaj światłość oblicza Twojego oświeca drogi moje. Panie, pragnę posłusznie kroczyć śladem Zbawiciela i wiernie wypełniać Jego wolę. W ten sposób chcę oddać Tobie cześć i wielbić Cię z pokorą przez wszystkie dni życia mego. Boże Ojcze, dziękuję Ci za wszystkie chóry kościelne, orkiestry, zespoły, twórców muzyki kościelnej, organistów, dyrygentów, kantorów. Napełnij ich Duchem Świętym, aby służyli Tobie na chwałę, a ludziom ku zbawieniu wiecznemu. Panie, otwórz me usta i proszę, pomóż mi wyśpiewać Twoją chwałę. Tak wiele doświadczyłem i chcę swoim śpiewem składać świadectwo o Tobie. Uczyń nasze domy domami pieśni, niech z nich melodia i pieśń w niebo ulata. Proszę o wszystkich strażaków, którzy dziś pełnią służbę. Miej ich w swojej opiece. Osłaniaj tarczą opieki i chroń przed nieszczęściami. Pozwól nabierać pewności, że jesteś z nimi i prowadzisz drogą, którą Ty jesteś sam. Bądź z wszystkimi służbami ratowniczymi, medycznymi. Niech zdrój Twojego błogosławieństwa spocznie na każdym, a z medycznej służby niech emanuje światło Twojej pomocy, miłosierdzia i współczucia. Niech każdy pacjent i ich rodziny dostrzegają w działaniu medyków Ciebie jako jedyne źródło zbawienia i życia wiecznego.
Panie, zechciej mnie wysłuchać, gdy wszystko przynoszę przed Twój w niebie tron w modlitwie Jezusa Chrystusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego, albowiem Twoje jest królestwo i moc i chwała na wieki wieków. Amen. W imieniu Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. A niech Ci błogosławi Pan i niechaj Cię strzeże. Niech rozjaśni Pan oblicze swoje nad Tobą i niech Ci miłościw będzie. Niech obróci Pan twarz swoją ku Tobie i niechaj Ci da swój święty pokój. Amen. Życzę Wam dobrego, błogosławionego niedzielnego dnia, dobrej, błogosławionej, świątecznej strażacy służby. Spotkajmy się na jednym z dzisiejszych nabożeństw transmitowanych w internecie, czy o godzinie 13 w Telewizji Polskiej. To nabożeństwo transmitowane z Pasymia na Mazurach. Pozostańcie z Bogiem, z Bożą mocą do wieczornej modlitwy. Z Bogiem, do zobaczenia wieczorem.